Zaawansowane negocjacje to złożony proces, który zawiera zarówno strategie i taktyki działań, przygotowanie merytoryczne i emocjonalne, techniki i narzędzia negocjacyjne, a także umiejętności komunikacji i perswazji. Nazywam się Mirosław Plak. W firmie AVENHANSEN prowadzę szkolenia z zakresu negocjacji, sprzedaży i zarządzania. Od ponad dwudziestu lat, czyli od początku mojej kariery zawodowej, zajmuję się biznesem, negocjacjami, sprzedażą, a od ponad dziesięciu lat szkoleniami handlowymi. Jeśli chcesz nabyć praktyczne umiejętności, jakimi posługują się wytrawni negocjatorzy, koniecznie przyjdź do nas na szkolenie. Niezależnie od tego, czy posiadasz już doświadczenie, czy jesteś początkującym negocjatorem, na szkoleniu będziesz miał możliwość udoskonalić swoje umiejętności oraz zainspirować się do dalszego rozwoju. Szkolenia prowadzę bardzo interaktywnie, w niewielkich grupach. Nastaw się na dużo ćwiczeń, przykładów, aktywności, symulacji działań negocjacyjnych. Zapraszam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia na sali szkoleniowej. Pozdrawiam.